Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak edytować ustawienia daty i czasu w telefonie Motorola. Na początku przechodzimy do ustawień, a następnie zjeżdżamy w dół do zakładki System. Tutaj wybieramy opcję Data i godzina, a następnie możemy wyłączyć automatyczne ustawienie daty i godziny i ustawić datę oraz godzinę samodzielnie. Możemy też włączyć od nowa automatyczne ustawienie daty i godziny. Możemy wyłączyć automatyczne ustawienie strefy czasowej i wyłączyć lokalizację i możemy samodzielnie ustawić strefę czasową oraz możemy wyłączyć ustawienia domyślne dla regionu i po wybraniu takiej opcji możemy samodzielnie zmieniać format godzinny z 24-godzinnego na 12-godzinny. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.